Niech będzie pochwalony JezusChrystus. W okresie wielkanocnym czytamy wytrwale Dzieje Apostolskie. Warto zauważyć, że na kompozycję tej księgi Nowego Testamentu składają się i narracja, i mowy, spośród których najdłuższą jest mowa świętego Szczepana, ale także podsumowania tego, co działo się we wspólnocie chrześcijańskiej. Chcemy wczytać się w ten bardzo ważny tekst, natchniony przez Pana Boga, aby z niego czerpać siły, by głosić SłowoBoże, by obwieszczać zwycięstwo Pana Jezusa nad grzechem, nad śmiercią, nad szatanem. Często zastanawiamy się, jak dziś głosić Chrystusa zmartwychwstałego współczesnemu światu. Sięgnijmy do Dziejów Apostolskich. Tam widzimy, że Duch Święty działa przez zwłaszcza świętego Piotra, świętego Pawła. To nie ich działalność jest opisana w Dziejach Apostolskich, ale to moc Boga, która sprawia, że te mowy, te czyny, które są opisane, mają wielki potencjał ewangelizacyjny. Niech Dzieje Apostolskie staną się dla nas źródłem mocy w przepowiadaniu i w Kościele, i w sali katechetycznej naszego Pana Chrystusa zmartwychwstałego. Amen.